Kaczyński, będziemy bronić polskiej złotówki. Przed nami wybory bardzo wielkiej stawki, będziemy decydować o losie Polski i Polaków, mówił w sobotę prezes PiS Jarosław Kaczyński podczas konwencji regionalnej w Bydgoszczy. Zapowiedział obronę takich kwestii jak polska złotówka. Lider PiS podkreślał, że 26 maja miliony Polaków będą decydować, czy pójść na eurowybory, ale też na kogo głosować. Często powstają wątpliwości, czy te wybory są ważne i czy warto się na nie wybierać. Otóż chciałem powiedzieć, że warto. To są wybory bardzo wielkiej stawki. To początek cyklu wyborczego europejskie, parlamentarne, prezydenckie, mówił Kaczyński. Jak podkreślał, w ciągu roku będziemy decydować o losie Polski i Polaków, będziemy decydować o tym, w którą stronę pójdziemy i będziemy także decydować o tym, czy obronimy się przed pewnymi zagrożeniami, bardzo poważnymi zagrożeniami, mówił. Kontynuując ten wątek, Kaczyński wskazał na konieczność obrony polskiego złotego. Złotówka umożliwia nam wzrost, ona w razie kryzysów nas chroni. Ona umożliwia to, że od już prawie 30 lat idziemy, czasem wolno, a czasem szybciej, albo jak dzisiaj na drugim miejscu w Europie do przodu, tłumaczył. Ta złotówka jest dziś zagrożona. Nasi konkurenci wyraźnie powiedzieli ustami Grzegorza Schetyny, że będą dążyli do wprowadzenia w Polsce euro, dodał szef PiS. Wskazywał na skutki wprowadzenia wspólnej waluty dla krajów słabszych gospodarczo, jako przykład podał Grecję. Dodał, że w gruncie rzeczy na euro zyskują dwa kraje, Niemcy i Holandia. Obrona złotówki, możliwość obronienia przed tą zmianą jest tak ważna, podkreślił. PAP autor Rafał Białkowski, Tomasz Więcławski, Jerzy Rausch.